Dlatego też bardzo chciałbym, żeby każdy z Was zwrócił uwagę na to, kogo wybiera do przeprowadzki i dlaczego. Że cena tak naprawdę może być bardzo złudna, bo nawet jeśli otrzymujemy ofertę, przykładowo, nie wiem, 250 zł za godzinę i nie mniej niż 2 godziny pracy. Pytanie, czy to, kto przyjedzie, będzie miało wpływ na jakość przeprowadzki i na uszkodzenia. Więc moim zdaniem, jeśli zależy Ci na odpowiedniej firmie, to poproś, żeby ktoś przyjechał, oglądnął Twoje mieszkanie, sprawdził, co naprawdę jest do spakowania. Jeśli chcesz się samemu spakować, proszę bardzo. Najlepiej, żeby ten ktoś przywiózł własne kartony. Żadnych worków, żadnych toreb. Tak nie wygląda przeprowadzka. Dzięki temu oszczędzisz czas, bo ktoś przyjedzie, wyceni, da Ci odpowiednie materiały, Ty się spakujesz, a później ten ktoś przyjedzie, rozkręci meble, zawinie je, wrzuci w pokrowce, w covery czy w koce z odpowiednimi gumami, a nie z folią stretch, która tak naprawdę jest ciągle produkowana i mało tego, masę firm cały czas powtarza: zawijamy folię stretch, jest bezpiecznie. Cóż to za opowieści? Niech mi ktoś wytłumaczy, gdzie tu jest zabezpieczenie mebla. Jeśli ktoś powie, że robimy to, żeby się drzwi nie otwierały, to już prędzej do mnie dotrze. Natomiast jeśli chcesz, żeby się tylko drzwi nie otwierały, to ciągle twój mebel jest niezabezpieczony. Zwłaszcza w pojeździe. Dlatego zakładamy koce, jeśli potrzebujemy zabezpieczyć drzwi dodatkowo, mamy specjalne gumy. Jest to bardzo tani produkt, wystarczy tylko pomyśleć. Żadnej folii stretch. Cover, koc, guma, pokrowiec na przykład na fotele, na sofy. To wszystko jest dostępne i prawdziwe firmy to posiadają. Wtedy nie mówią Ci, ile kosztuje godzina pracy, tylko pokazują, że naprawdę wiedzą, co robią. A Ty nie patrz na godzinę, tylko popatrz, że ta firma przyjedzie, zrobi to zwykle szybciej niż ci, co pracują na godzinę, bo im się nie opłaca zwyczajnie zrobić to zbyt szybko. A jeśli ktoś da Ci cenę za przeprowadzkę, to masz pewność, że jemu będzie zależało, żeby to zrobić szybko, bo on już wie, ile zarobi. Dlatego popatrz na to od tej strony. Szanuj swój czas, szanuj swoje mienie i doceń pracownika, który wie, co robi.
If I drop in, RDQ, call like a quick man.